Pierwszym z plecaków, który chciałbym zaprezentować wraz z Maxem, jest to plecak firmy Adidas model Power 2. Chciałbym go troszeczkę opisać i zaprezentować Państwu. Przede wszystkim jest to model, który charakteryzuje bardzo różnorodna kolorystyka. Znajdziecie Państwo kolory dopasowane zarówno dla chłopców, jak i dla dziewczynek. Ten plecak wyposażony jest w specjalne wzmacniane szelki, które ułatwiają noszenie. Oprócz tego posiada regulację boczną, która również poprawia komfort noszenia takiego plecaczka. Dwa uchwyty boczne na napoje, które są nieodzownym elementem życia szkolnego, a także w środku dwie komory, które na co dzień pomogą z pewnością utrzymać porządek w takim plecaku. Proszę zobaczyć, jest to bardzo fajny plecak, ma ciekawy design, może troszeczkę prosty, ale myślę, że praktyczny. Dodatkowo ten plecak posiada wzmacniany spód, który podczas użytkowania będzie chronił przed przetarciem.